Hej, tu Skiron i witam was w pierwszym odcinku takich luźnych gierek w CS-a. Będę pokazywał wszystkie tryby. Wiem, że wszyscy pewnie je znacie na pamięć, ale co tam. No ej, ziomuś, o co, zostaw mi coś. No i teraz trochę wyjaśnię, bo mnie nie było 2 miesiące. Jak wiecie, powrócił Bremu. Jak wiecie, powrócił JJ Joker. Więc ja też powracam. <laughs> Haha, zabawne. Nie, żałosny jesteś. No dobra, nieważne. No i pewnie będę lamił, ale trochę poopowiadam. No Jezu. No i musiałem się do szkoły uczyć tak bardzo, bo był koniec roku i musiałem oceny trochę lepsze, bo tak trochę słabo było z ocenami, ale teraz jest już okej. Ogarnąłem program, chyba nawet ładnie będzie chodziło wszystko. No zobaczę, zobaczymy, nagram i sprawdzę. No ale mam zamiar kupić Actiona, bo nie będziesz mnie tu z noża bił, śmieciaszku, maciaszku. Tak się robi hip-hop. Tara, ta, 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 ta. No, o fuck. I w międzyczasie wyszła operacja Bloodhound już dość dawno. Przy okazji weszły nowe skrzynki, no śmieciaszku, maciaszku. Wow, Case Hardened, wow. Wyszła nowe skrzynki Bloodhound. Są świetne. Są takie fajne skiny. Po drugie, ile ich tam jest, to jest też bardzo fajne. Po pierwsze, AFK Hyper Beast, no to jest mistrzostwo świata. SK nie była taka fajna. O Boże. Mówię, że będę lamił, jak będę nagrywał. Ale spokojnie, już niedługo turnieje. Tylko akurat teraz wszyscy bany podostawali. Więc ja na razie turniejów wam nie nagram, no bo niestety moja ekipa bany ma. Za nic podobno, chociaż pewnie by się za coś znalazło, Jezu, jak lamie. No i teraz myślę nad regularnym nagrywaniem. Mam jeszcze ochotę nagrać serię z Isaaca. The Binding of Isaac. No kurde! I mam nadzieję, że filmiki będą się pojawiać jeden dziennie, haha. O Jezu. Tak się robi hip-hop. No mam nadzieję, że mi się to uda. Zobaczymy, jak długo przetrwam w takim postanowieniu. Co? A, spoko. Mhm. Super. Ja nie będę komentował, dobrze? Bo gram jak gówno.
Dostał w głowę. No nie, serio. 10 HP. 10 HP. 10 HP. Mhm, fajnie. Fajnie masz. I no, mniej więcej mam nadzieję, że na gwiazdkę, w sensie na Boże Narodzenie, ogarnę sobie kartę graficzną GTX 980 i wtedy będę wam mógł pokazać Wiedźmina trójkę, którego już przeszedł T-Volt, przeszedł Soul, ale to jest nieważne. Gin, śmieciaszku, maciaszku. 72. I tak, to będzie taka seria właśnie z różnych takich typu demolka, takich śmieciowych gier, a druga seria z CS-a będzie, jak będziemy turnieje grać. Sam raczej nie będę grał, bo to nie ma sensu. Może z moim kolegą Goldem 2, Gold i Elite Masterem, seriously. <laughs> 203 w 6. No to jest fajne właśnie na deathmatchach, że jak zabijesz go raz, drugi raz i to potem się sumują te damage i to tak śmiesznie potem wychodzi, ała. No widzicie, Dymonek gra w CSGO. Niesamowite. I w ogóle fajnie, bo dostałem się do tego gimnazjum, co chciałem, więc teraz już spoczko luz. I tak w sumie ostatnio nie miałem czasu na nagrywanie, bo jeszcze sprawy z gimnazjum, trzeba świadectwa, wiecie, te sprawy. Ale tak patrzę na YouTube, Mandzio wrzucił filmik. Mówię, no pewnie Cat Goes Fishing, no jest. I on mówi, Brebu wrócił, Dodo wrócił, JJ Joker wrócił i wraca Cat Goes Fishing. No to mówię, a to też coś nagram. No i macie, nagrywam. No kurde, serio. O, wbiłem już się na tabelę, fajnie. Tam widziałem gościa, seriously. Serio. Tak się robi hip-hop. No ała. Serio, ej gościu, geniusz. Wyskakuje na mnie. Ała. Wyskakuje na mnie, strzela we mnie w plecy i jeszcze mnie nie zabija, ja go zabijam. Dobry ten serik jest. Ciul. Lulul. Ciulululu. Plecy. I w ogóle bardzo bym chciał dropnąć tego Bloodhounda. Skrzyneczkę. Jakby to pomogło w finansach moich, bo na razie są śmieszne. Ostatnio w ogóle.
A pewnie teraz będzie napisane w komentarzach, ty śmieciu, nie umiesz grać, co ty robisz w ogóle, ten pattern twój z M4 to jak, nie wiem, jak z Negewa. Ale spoko, ja wiem, że nie gram dobrze, ale chcę trochę pograć niedługo, więc powinienem grać już trochę lepiej. Miałem przerwę, o Jezu, jaka głowa. Tak się robi hip-hop. Nie no, nie będę się kampił, nie no, bez przegięcia. O, siema ziob. O, dominuje kogoś. Incredible. No i wywalili mnie, no. Killa jednego. Dobrze. I tak się nie robi hip-hopu, i tak czy siak. Ła! Fuck. Nie trafiłem go ani razu, brawo. Brawo. Coś mi plecy robi, prawda? Prawda. Jezu, jak mnie zjechali, Boże święty. <sighs> I w ogóle napiszcie mi, co byście chcieli zobaczyć, to ja postaram się ogarnąć tam coś. I jeszcze chciałem jeden temat, a propos mi się przypomniało. A propos najnowszego Batmana, Jezu, co to było? Serio? Bo jak wiecie, on niedawno wyszedł bodajże dwa, nie, chyba około tygodnia temu, nie, kurde, nie wiem. Ale coś koło tygodnia wyszedł Batman Arkham Knight. I jak wiecie, na PC-ta, na platformę PC został on praktycznie przeniesiony taki sam jak jest z konsoli, czyli cały interfejs, ustawienia, wszystko zostało przeniesione. O Jezus, serio. I chodzi to jak chodzi, czyli w 60 klatkach podobno nie pójdzie. O, fajnie. Więc jeżeli ktoś by naprawdę chciał, to radzę się najpierw zastanowić mocno i radzę po prostu sobie kupić na konsolę. Wiem, że nie każdy tam ma jak PS4, Xbox One, ale jak już, to nie radzę, bo to na razie to jest chyba strata pieniędzy według mnie. O, fajnie. No, jeszcze minutka nam została. Według mnie to jest strata pieniędzy naprawdę, bo no, 30 klatek jest dobrze. To jest okej, spoko. No, tak właśnie byłem ciekaw, czy... Bo ostatnio nagrałem turnieja nawet samemu chyba. Nie, turnieja albo coś w tym stylu nagrywałem, no. I właśnie ustawiłem przypadkiem 60 klatek i mi nie wyrobiło i były takie ścinki, ała.
No i właśnie ten temat Batmana chciałem poruszyć i w ogóle kupiłem sobie Wiedźmina, tylko po prostu moja karta graficzna nie wyrabia. Ona była fajna, ale już nie jest i właśnie teraz zbieram na GTX 980. Jezu, jaki fart dostałem w nogi. O, dobra. I wtedy będę już może nagrywał z opóźnieniem dużym, ale myślę, że i tak będzie spoczko dla was. I myślę, że dzisiaj jeszcze zdążę wrzucić, bo teraz jest godzina 20 bodajże. Albo już później, 21:30. Ojej, przepraszam. I myślę, że to byłoby na tyle. Jo, fajnie, jej, Phoenix, dzięki, Gaben. No dobra, więc do zobaczenia i cześć!